Ta scena, którą tak dobrze znamy. Twój kot, idealna sylwetka na tle okna, patrzący na świat, który może tylko widzieć, ale nie dotykać. A w twoim sercu szepcze pytanie, czy jestem niesprawiedliwy? Czy odmawiam ci szczęścia wolności z czystego egoizmu? Ta wątpliwość, ten pełen miłości ciężar w twojej piersi, jest tym, co nas łączy. Dziś nie będziemy rozmawiać o zasadach, ale o uczuciach. Rozszyfrujmy, co tak naprawdę oznacza to spojrzenie i przekonajmy się, czy największym aktem miłości jest otwarcie drzwi, czy też czule je zamknięte. Akt jeden. Szept dziczy i uścisk domu. Każdy kot nosi w swoim sercu szept dżungli, echo swoich przodków łowców, które rozbrzmiewa w każdym skoku i każdym czujnym spojrzeniu. Wierzymy, że aby oddać hołd tej dzikiej naturze, musimy dać jej samą dżunglę, ulicę. Mylimy instynkt z potrzebą niebezpieczeństwa, esencję z otoczeniem. Myślimy, że mieszkanie czy dom to klatka, która gasi ten płomień przodków, podczas gdy w rzeczywistości nasza rola jest inna. Kousi instynkt nie jest pragnieniem nieograniczonej przestrzeni, lecz raczej poczuciem celu. Ich mózg jest zaprogramowany na święty cykl: tropienie, polowanie, łapanie, jedzenie i pielęgnacja, aby bezpiecznie odpocząć. Zewnętrzna przestrzeń dostarcza bodźców dla tego cyklu, ale za druzgocącą cenę. Na zewnątrz kousi układ nerwowy jest nieustannie aktywowany. Hormon stresu, kortyzol, nieustannie krąży w reakcji na psy, samochody, inne koty i niewidoczne zagrożenia. Koty nie błąkają się, one przetrwają. W domu, oferując zabawki imitujące ofiarę, półki, po których może się wspinać i obserwować swoje królestwo z góry, oraz sesje zabaw kończące się smakołykiem, nie tłumimy jego natury. My ją leczymy. Dajemy mu szansę na bycie wspaniałym myśliwym bez ciągłego strachu przed śmiercią. Zamiast żołnierza w ciągłej gotowości, może być królem bezpiecznym w swoim zamku. Jego system bezpieczeństwa, zamiast być przytłoczony, może wreszcie się zrelaksować i zaufać. Naszą misją nie jest odesłanie kota z powrotem do betonowej dżungli, lecz wniesienie bezpiecznej istoty dżungli do naszego domu. Akt dwa. Iluzja wolności i panowanie bezpieczeństwa. Dla kota wolność to nie brak murów, ale absolutna pewność bezpieczeństwa. Przenosimy naszą ludzką koncepcję wolności na nasze koty. Dla nas wolność oznacza przychodzenie i odchodzenie, odkrywanie nieznanego, przełamywanie rutyny. Czujemy się winni z powodu stawiania fizycznych granic, ponieważ mury są dla nas synonimem uwięzienia. Nie rozumiemy, że kousi język emocji radykalnie różni się od naszego. Mózg kota jest mistrzem w mapowaniu terytorium. Dzieli świat na dwie proste, brutalne kategorie. Moje bezpieczne terytorium i terytorium innych zagrożeń.
Dom to znajoma mapa, gdzie każdy zapach, każdy dźwięk i każdy zakątek są przewidywalne i bezpieczne. To domena, którą kot patroluje i którą włada. Ulica natomiast to chaos nakładających się terytoriów, niewidzialne pole bitwy, gdzie każdy zakątek może skrywać silniejszego rywala, drapieżnika lub nieprzewidywalne zagrożenie. Wolność ulicy to, neurologicznie rzecz biorąc, stan ciągłego lęku terytorialnego. Kiedy kot ociera się o nasze meble i nogi, nie tylko okazuje uczucie. Tka kocyk bezpieczeństwa swoim zapachem, dając znać swojemu prymitywnemu mózgowi, to moje. Jestem tu bezpieczny. Za każdym razem, gdy odchodzi, ten kocyk się rozrywa. Musi na każdym kroku renegocjować swoje istnienie. Trzymając go w domu, nie oferujemy mu klatki, ale klucze do królestwa. Królestwa, w którym nie musi walczyć o swoje prawo do istnienia i może poświęcić całą swoją energię wyższym celom, zabawie, spokojnemu snu i, co najważniejsze, kochaniu nas bez zastrzeżeń. Prawdziwa wolność, jaką możemy zaoferować kotu, to nie otwarta brama do niebezpieczeństwa, ale bezpieczne królestwo, w którym jedynym zmartwieniem kota jest bycie kochanym. Akt numer trzy. Mit spotkania społecznego i prawda o terytorium. Spotkanie dwojga nieznajomych rzadko przypomina kawę w gronie przyjaciół. Raczej jest to napięte negocjowanie granic. Patrzymy na naszego kota, być może jedynaka, i myślimy, że jest samotny. Wyobrażamy sobie, że kiedy wychodzi, pozna inne koty i będzie miał bogate życie towarzyskie, nawiązując przyjaźnie i dzieląc się przygodami. Humanizujemy jego potrzeby społeczne, zapominając, że jego struktura jest plemienna i terytorialna, a nie wspólnotowa i otwarta. Koty to fascynujące stworzenia, zdolne do tworzenia głębokich więzi, ale ich fundamentalną naturą jest samotny myśliwy, zaciekle broniący swoich zasobów. Dla twojego kota kot sąsiada nie jest potencjalnym przyjacielem. Na początku jest intruzem, rywalem o pożywienie, terytorium i bezpieczeństwo. Spotkanie natychmiast aktywuje układ odpornościowy. Sierść staje dęba, źrenice się rozszerzają, a kaskada hormonalna adrenaliny i kortyzolu przygotowuje organizm do konfrontacji. Nawet jeśli nie dochodzi do fizycznej walki, stres związany z takim spotkaniem jest ogromny i pozostawia trwały ślad niepokoju. Spokój ducha kota zależy od przewidywalności jego otoczenia społecznego. Wie, kto powinien przebywać na jego terytorium. Ty, twoja rodzina, a może inny, starannie poznany zwierzak. Każdy nieznany kot, którego spotka na ulicy, stanowi bezpośrednie naruszenie jego systemu bezpieczeństwa.
Właśnie dlatego walki uliczne są tak brutalne i mogą przenosić śmiertelne choroby, takie jak F I V, czyli C O C AIDS, przenoszony głównie przez głębokie rany po ugryzieniach. Jego emocjonalne bezpieczeństwo opiera się na stabilności klanu, a ten klan jest jego rodziną w domu. Najlepszym towarzystwem, jakie możesz zapewnić swojemu kotu, nie jest nieprzewidywalny nieznajomy na ulicy, lecz stałość i głębia twojego własnego uczucia. Akt cztery. Cicha walka z nudą. Nuda u kota nie wynika z braku zajęcia, ale z braku czegoś, czym mógłby być. Widzimy naszego kota śpiącego cały dzień i od razu diagnozujemy nudę. Wierzymy, że jedynym lekarstwem na tę apatię jest lawina bodźców ze świata zewnętrznego. Otwarte drzwi wydają się najłatwiejszym i najbardziej oczywistym rozwiązaniem problemu, który w rzeczywistości wymaga od nas kreatywności i zaangażowania. Nuda u kota to brak zaspokojenia jego instynktów. Środowisko, które nigdy się nie zmienia, pozbawione wyzwań i nowości, jest sensoryczną pustynią dla mózgu zaprojektowanego do odczytywania ruchów ofiary, obliczania fizyki skoku i patrolowania granic swojego terytorium. Gdy te obwody neuronowe nie są aktywowane, kot może rozwinąć apatię, lęk, a nawet zachowania destrukcyjne. Nie potrzebuje ulicy, potrzebuje pracy. Tu właśnie wkraczamy my, architekci kociego szczęścia. Kotyfikacja domu to najgłębszy akt miłości, jaki możemy praktykować. Nie chodzi o wydawanie mnóstwa pieniędzy, ale o wykorzystanie wyobraźni. Tekturowe pudełko staje się fortem do zasadzki. Pusta półka na ścianie staje się punktem obserwacyjnym do obserwacji królestwa. Przestawianie mebli co jakiś czas tworzy nowy świat do odkrycia. Zabawa patykiem przez piętnaście minut przed snem zaspokaja cykl polowania i zapewnia spokojny sen wam obojgu. W ten sposób aktywujesz ośrodki nagrody w mózgu kota, uwalniając dopaminę i dając mu poczucie celu. Naszą odpowiedzialnością nie jest otwieranie drzwi chaosowi, lecz wprowadzenie do naszych domów wszechświata bezpiecznych możliwości. Akt pięć. Trudna matematyka miłości. Lata życia. Każdy dzień, w którym twój kot wraca z ulicy, to nie rutyna, to zwycięstwo nad statystykami. Trzymamy się wyjątku. Pamiętamy kota z dzieciństwa, który wychodził codziennie i dożył dwudziestu lat. Używamy tego emocjonalnego wspomnienia jako tarczy przed niewygodną rzeczywistością, myśląc, mojemu kotu to się nie przydarzy. Normalizujemy ryzyko, ponieważ alternatywa, konfrontacja z realnymi zagrożeniami, jest zbyt bolesna. Ludzki mózg jest wyjątkowo słaby w kalkulacji ryzyka o niskim prawdopodobieństwie, ale wysokich konsekwencjach. Prawdopodobieństwo potrącenia lub zatrucia w ciągu jednego dnia jest niskie, ale skutki są katastrofalne i ostateczne.
Nauka weterynaryjna jest jednomyślna i jednomyślna. Średnia długość życia kota wychodzącego jest średnio o połowę krótsza niż kota niewychodzącego. Kot domowy może z łatwością żyć od piętnastu do dwudziestu lat. Na ulicy ta średnia drastycznie spada do trzech do siedmiu lat. Miłość, którą do nich czujemy, przejawia się w pierwotnym pragnieniu ich ochrony. Umożliwienie im nieograniczonego dostępu do ulicy to w praktyce narażanie istoty, którą kochamy, na codzienną grę w rosyjską ruletkę. Zagrożenia są niezliczone i okrutne. Samochody, które nie widzą ich w nocy, złośliwi ludzie zatruci, nieuleczalne choroby przenoszone w bójkach, ataki psów, połykanie toksycznych substancji i proste ryzyko zgubienia się i nieodnalezienia drogi powrotnej. Zamykanie drzwi nie jest aktem posiadania. To najczystszy wyraz naszej chęci spędzania z nimi więcej czasu. To wybór tysiąca kolejnych dni mruczenia na kolanach zamiast życia w tęsknocie i poczuciu winy. Największym dowodem miłości, jaki możemy im dać, nie jest wolność, którą sobie wyobrażamy, lecz tysiące zachodów słońca, które gwarantujemy zobaczą u naszego boku. Akt sześć. Strażnicy dwóch żyć, naszego i cudzego. Twój kot, nawet najsłodszy i najżywiejszy, jest doskonałym drapieżnikiem w świecie, który nie jest już na to przygotowany. Doceniamy instynktu łowieckiego naszych kotów. Myślimy, że skoro zawsze mają pełną miskę jedzenia, nie będą zainteresowane polowaniem. Postrzegamy polowanie jako potrzebę pożywienia, a nie jako głęboki i nieodparty impuls neurologiczny. Nie bierzemy pod uwagę wpływu, jaki nasz mały domowy tygrys wywiera na delikatny ekosystem. Instynkt łowiecki kota nie jest powiązany z ośrodkiem głodu w mózgu. To odrębne zachowanie, nagroda sama w sobie. Pościg, skok, schwytanie. Wszystko to uwalnia endorfiny i dopaminę, dając uczucie euforii i satysfakcji. Dlatego kot może upolować ptaka lub jaszczurkę, a potem po prostu porzucić ofiarę. Sam akt był celem. Globalne badania wskazują, że koty domowe z dostępem do środowiska zewnętrznego stanowią jedno z największych zagrożeń dla bioróżnorodności małych zwierząt, zwłaszcza rodzimych ptaków i gadów. Decydując się na trzymanie kota w domu, dokonujemy dwustronnego aktu miłości. Po pierwsze, chronimy naszego ukochanego towarzysza przed wszystkimi zagrożeniami, o których już mówiliśmy. Po drugie, stajemy się odpowiedzialnymi strażnikami życia, które pulsuje w naszych podwórkach i okolicy. Chronimy rodziny ptaków gniazdujących na naszych drzewach, maleńkie jaszczurki kontrolujące owady i delikatną równowagę, która istnieje wokół nas. To gest pogłębionego współczucia, uznania, że nasza miłość do jednej istoty nie może stać się wyrokiem dla innych. Bycie odpowiedzialnym właścicielem zwierzęcia domowego oznacza ochronę naszego ukochanego kota i jednocześnie oddawanie czci całemu życiu, które kwitnie za naszym oknem. Akt siedem. Bezpieczny most do świata, Alternatywy miłości. Świat zewnętrzny może być wspaniałym prezentem, pod warunkiem, że zostanie dostarczony w całkowicie bezpiecznym opakowaniu. Traktujemy to jako wybór binarny. Albo kot zostanie zamknięty na zawsze, albo stanie się całkowicie wolny. To nastawienie wszystko albo nic paraliżuje nas i napełnia poczuciem winy. Nie zgłębiamy rozległego i kreatywnego terytorium, które leży pomiędzy tymi dwoma skrajnościami. To, czego mózg kota pragnie w świecie zewnętrznym, to nie niebezpieczeństwo, lecz stymulacja sensoryczna. Szum suchego liścia, zapach wilgotnej ziemi po deszczu, widok lecącego ptaka, dotyk słońca na jego futrze. Możemy mu to wszystko zaoferować, nie narażając go na żadne ryzyko. Kontrolowane i bezpieczne doświadczenia pobudzają jego ciekawość i zmysły, nie wywołując lęku, zapewniając głębokie i pozytywne wzbogacenie. Jest tak wiele mostów, które możemy dla nich zbudować. Okna i balkony z moskitierami przekształcają te przestrzenie w bezpieczne pudełka dla spektaklu życia. Zbudowanie gatio, bezpiecznego, ogrodzonego patio, to jak podarowanie im kawałka raju. Dla kotów o odpowiednim temperamencie, spacer pod nadzorem, w szelkach i na smyczy, w spokojnym miejscu może być niesamowitą przygodą. Nawet otwarcie okna z moskitierą, aby mogły poczuć powiew wiatru i zapachy dnia, to wspaniały dar. Stajemy się kuratorami ich doświadczeń, filtrując niebezpieczeństwo i oferując jedynie cuda. Nie musimy być strażnikami, którzy otwierają drzwi do niepewności. Możemy być przewodnikami, którzy oferują najlepsze i najbezpieczniejsze wycieczki do fascynującego świata zewnętrznego. Synteza neuroemocjonalna, sedno sprawy. Debata na temat kotów domowych czy wychodzących nigdy tak naprawdę nie dotyczyła metrażu. Nigdy nie dotyczyła wolności kontra zamknięcie. Na najgłębszym poziomie, w samym sercu układu nerwowego kota, problem jest jeden – bezpieczeństwo kontra zagrożenie. Kot, który czuje się bezpiecznie, to kot, którego mózg nie jest zalewany hormonami stresu. To kot, który potrafi pozwolić sobie na wrażliwość, który potrafi się zrelaksować do tego stopnia, że pokazuje brzuch, który może oddać się głębokiemu, regenerującemu snu. To kot, który potrafi przywołać zachowania z dzieciństwa, takie jak zabawa kłębkiem włóczki, ponieważ nie musi tracić energii psychicznej na bycie żołnierzem na warcie. Nasz dom to nie więzienie, to neurologiczne sanktuarium. A naszym największym, pełnym miłości obowiązkiem jest zapewnienie, aby to sanktuarium było również oazą stymulacji, królestwem, w którym kot nie tylko przetrwa, ale rozkwitnie w całej swojej wspaniałej kociej istocie, bezpieczny i spokojny.
Ostatecznie decyzja o pozostawieniu kota w bezpiecznym miejscu nie wynika ze strachu ani egoizmu. Wynika z głębszego zrozumienia jego cichego języka. To akt tłumaczenia. Tłumaczymy naszą ogromną miłość na jedyne słowo, które ich układ nerwowy rozumie jako miłość najwyższą – bezpieczeństwo. Obiecujemy im długie życie, gdzie jedyną niebezpieczną przygodą będzie zeskoczenie z bardzo wysokiego mebla, a jedynym wrogiem do pokonania będzie pluszowa mysz. To hołd dla świętego paktu, który zawarliśmy w dniu, w którym ich oczy spotkały się z naszymi. Każdy kot w milczeniu pisze pamiętnik życia, które z tobą dzieli. A na kartach tego pamiętnika słowo bezpieczeństwo jest synonimem miłości. Zadbaj o to, by jego historia była długa, szczęśliwa i pełna rozdziałów u twego boku.